Ej, media, dość zakłamania! Dość zakłamania! Ej, media, dość zakłamania! Dość zakłamania! Ej, media, dość zakłamania!
Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu się zboczeń nie popiera!
Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu się zboczeń nie popiera! Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu się zboczeń nie popiera!
Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Jest z nami również organizacja działająca lokalnie w Rzeszowie, największa narodowa organizacja w Rzeszowie, Narodowy Rzeszów. Chciałbym również jej przedstawiciela poprosić o zabranie głosu w swoim własnym grodzie.
Witam wszystkich serdecznie. Jest mi bardzo miło, że tyle osób przyszło tutaj dzisiaj. Jednak chciałbym zwrócić uwagę, że przychodzimy tutaj dopiero, jak coś się stało. Non stop rząd po prostu bawi się nami. Jesteśmy marionetkami w ich rękach. Robi z nami co chce i wtedy po prostu jest walka, ale tylko na internecie, na Facebooku. Trzeba działać codziennie, z dnia na dzień, budzić się rano i nie. Idę do szkoły, jem, wracam, tyle. Walka ma trwać 24 godziny na dobę. To jest organizowanie się, to jest praca u podstaw. To jest tworzenie tożsamości i świadomości wśród społeczeństwie. W naszym polskim społeczeństwie. Nie dajmy sobą manipulować. Wyszła teraz afera, a media cały czas współpracują na przykład z policją. Mamy na ostatnio w Rzeszowie taki przykład, jak jedna z rzeszowskich gazet non stop współpracuje z policją. To jest wolność słowa? Nie ma wolności słowa, jest państwo polityczne. I my mamy żyć w takim kraju? Podnieśmy się, jak już wyszliśmy na ulicę, to doprowadźmy to do końca. Nie zaciskaj pasa, zaciśnij pięść!
Nie zaciskaj pasa! Zaciśnij pięść! Nie zaciskaj pasa! Zaciśnij pięść! Nie zaciskaj pasa! Zaciśnij pięść!
ABW! Policja polityczna!
ABW! Policja polityczna! ABW! Policja polityczna! ABW! Policja polityczna!
Właśnie otrzymaliśmy telefon od naczelnika więzienia w Załężu, że jest miejsce już przygotowane, ale nie stawili się tam członkowie naszego rządu. Dlatego może wskażmy im jeszcze dokładnie to miejsce. Załęże!
Załęże! Załęże! Załęże! Załęże! Załęże! Załęże! Załęże! Załęże! Załęże!
Są z nami również przedstawiciele środowiska kibicowskiego, którzy Jeszcze dawniej stanęli w walce przeciwko temu rządowi, rządowi Donalda Tuska i bardzo popularnym ich hasłem było: Donald ma dole,
twój rząd to balon kibole! Donald ma dole, twój rząd to balon kibole! Donald ma dole, twój rząd to balon kibole! Donald ma dole, twój rząd to balon kibole! Donald ma dole, twój rząd to balon kibole! Donald ma dole, twój rząd to balon kibole!
Jak byliśmy w Warszawie na manifestacji zaraz po tej aferze taśmowej, jako Ruch Narodowy Podkarpacie było około 15 osób. Okazało się, że policja spisywała wszystkich, którzy szli na tą demonstrację. Wszystkich bez wyjątku. Długo i namiętnie. Przez 40 minut, po 3 razy. Dość policji przez duże PO, przez duże PO, przez duże PO.
Dość policji przez duże PO, przez duże PO, przez duże PO. Dość policji przez duże PO, przez duże PO, przez duże PO. Dość policji przez duże PO, przez duże PO, przez duże PO.
Panowie policjanci, nie jesteśmy waszymi wrogami. Chodźcie z nami, Polakami. Działajmy razem.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, za niedługo znów będą wybory i znów ci sami ludzie, którzy są obecni w polskiej polityce od 25 lat, przyjadą tutaj, aby prosić o nasze głosy. Dlatego zakrzyczmy im, aby lepiej tutaj nie przyjeżdżali. Donald ty łotrze, w Rzeszowie nikt cię nie poprze!
Donald ty łotrze, w Rzeszowie nikt cię nie poprze. Donald ty łotrze, w Rzeszowie nikt cię nie poprze. Donald ty łotrze, w Rzeszowie nikt cię nie poprze.
Byłeś w domu!
Byłeś w domu! Teraz